26 maja zaczyna się tak, jak ktoś by ci wsypał fusy do porannej kawy. Nerwowo, zgrzytliwie, aż chcesz powiedzieć, dajcie mi się dobudzić w spokoju. Ale życie już ciągnie cię za rękę w jakieś dziwne utarczki słowne. Przed południem jednak niby babcine masz cukierka, przychodzi moment, gdy nagle widzisz wyjście z sytuacji, która jeszcze wczoraj wydawała się nierozwiązywalna. Jakby ktoś w końcu odsunął szafę zasłaniającą drzwi. Po obiedzie robi się dziwnie. Masz ochotę na coś zupełnie wbrew swojej naturze. Może włożyć różowe skarpetki do garnituru albo nagle zadzwonić do kogoś, o kim od lat nie myślałeś. Nie myślałaś. Wieczorem rozmowy płyną jak miód. Czujesz, że wreszcie trafiasz w sedno, a w te wszystkie mgliste przeczucia z rana układają się w sensowną całość. To taki dzień, który zaczyna się zepsutym budzikiem, a kończy jak dobra bajka na dobranoc. Wiesz, że coś tam było, nawet jeśli nie umiesz tego do końca nazwać. Aspekt dnia uściśnie nam się o 3:45 tego dnia i to będzie sekstyl Merkurego do Saturna. Merkurego w Bliźniętach do Saturna w Rybach. To idealny moment, by chaos w Twojej głowie zamienił się w konkretny plan. Nagle okazuje się, że nawet najbardziej szalone pomysły da się ułożyć w logiczną całość. Jak rozrzucone puzzle, które same wskakują na miejsce. To czas, gdy kreatywność spotyka się z dyscypliną. Możesz wreszcie napisać tę książkę i skończyć ją przed deadline'em, wymyślić biznes, który nie jest tylko mrzonką, albo nauczyć się języka bez rzucania po miesiącu. Masz więcej cierpliwości, by nie porzucać marzeń po pierwszej porażce, a pomysłów Ci nie zabraknie. Jeden haczyk? Musisz wybrać jeden kierunek. Ten układ nie znosi rozpraszania się. Człowiek z tym sekstylem w swoim radiksie ma umysł jak szwajcarski zegarek. Precyzyjny, logiczny i niezawodny, ale bez suchej mechaniki. Wie, jak przekuć chaos w klarowny plan, a jego słowa mają wagę złota. Nie marnuje ich na pusto. Tylko celnie trafia w sedno. To ten typ, który potrafi rozwiązać Twój problem, zanim Ty sama zauważysz, że go masz. I zrobi to z takim spokojem, że aż chce się zapytać, skąd on to kurde zawsze wie.